Cześć, witam Cię na moim kanale. Jeżeli planujesz sprzedaż udziału w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością i zastanawiasz się, jakie warunki powinna spełniać umowa, to ten materiał jest dla Ciebie. Nazywam się Joanna Rynas i jestem radcą prawnym specjalizującym się w prawnej obsłudze przedsiębiorców. Z tego materiału dowiesz się, na jakie elementy umowy przy sprzedaży udziałów zwrócić uwagę i jakich błędów nie popełnić. Dodatkowo w opisie do tego filmu znajdziesz link do opracowanego przeze mnie wzoru umowy sprzedaży udziałów w spółce z o o oraz wzór umowy darowizny udziałów w spółce z o o. Wzór zawiera postanowienia, których nie znajdziesz w umowach dostępnych w internecie. Na samym początku chciałam zwrócić Twoją uwagę na to, że zbycie udziałów jest podstawowym prawem każdego wspólnika. To znaczy, że żaden zapis w umowie spółki nie może zakazać dokonania tej czynności. Podstawą prawną zbycia udziałów spółki z o o jest oczywiście umowa zawarta pomiędzy zbywcą, czyli wspólnikiem, a nabywcą. Zbycie udziałów może nastąpić w różnej formie. Może więc to być zarówno sprzedaż, jak i przykładowo darowizna. Tu jednak zwracam szczególną uwagę na ograniczenia, jakie może wprowadzać umowa spółki. Przykładowo może to być kryterium wyboru nabywców udziału. Polecam więc szczegółowe zapoznanie się z treścią umowy spółki jeszcze przed przystąpieniem do procesu zbycia udziałów. Niestety często zdarza się, że etap ten jest pomijany, co rodzi poważne komplikacje dla stron umowy w bardzo bliskiej przyszłości. Zwróć proszę uwagę, że zbycie udziałów jest skuteczne od momentu zawiadomienia spółki o zawarciu tejże umowy. Wyrażenie zgody przez spółkę na zbycie udziałów nie jest bowiem tożsame z zawiadomieniem spółki o zbyciu, a to dlatego, że zgoda ma zazwyczaj charakter bardzo ogólny. To, z czym najczęściej borykają się zbywcy udziałów, to problem z ustaleniem ceny za udział. Co do zasady, wartość udziału może, ale nie musi odpowiadać jego wartości nominalnej. Oznacza to, że wartość udziału może być wyższa od wartości nominalnej, ale może być też niższa. W mojej ocenie wycena udziałów nie należy do najprostszych elementów umowy. Swoim klientom zawsze sugeruję, aby dokonując wyceny wartości udziału mieli na uwadze, aby ta wycena była maksymalnie zbliżona do cen rynkowych. Najprostszym, a zarazem najbezpieczniejszym rozwiązaniem jest więc skorzystanie z usług rzeczoznawcy majątkowego, który oceni wartość udziałów. Pamiętaj, że wycena może zostać zakwestionowana pod kątem podatkowym, co w przypadku wyceny przez rzeczoznawcę daje Ci lepszą pozycję w rozmowach ze skarbówką. Musisz także pamiętać, że sprzedaż udziałów musi być dokonana w odpowiedniej formie. To jest w formie pisemnej z podpisami notarialnie poświadczonymi. Oznacza to, że na sporządzonej przez stronę umowie notariusz zamieszcza klauzulę stwierdzającą własnoręczność podpisu złożonego przez wskazaną w tejże klauzuli osobę. Tu mam dla Ciebie jednak cenną informację. Złożenie podpisów oraz ich poświadczenie przez notariusza nie muszą odbyć się w tym samym momencie.
Jeżeli z kolei planujesz zbyć udziały w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością, która powstała przy wykorzystaniu wzorca umowy, a nie dokonywałeś jeszcze żadnych zmian u notariusza, możesz dokonać tego zbycia przy wykorzystaniu wzorca udostępnionego w systemie teleinformatycznym. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę, dzięki temu dasz mi znać, że filmy o tej tematyce są wartościowe. Zachęcam Cię także do obserwowania mojego profilu, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci udanego dnia.